Poznaj naszą nową ofertę i wybierz wariant podróży najlepiej dopasowany do Twoich potrzeb. Teraz na trasach europejskich dajemy Ci możliwość wyboru takiej opcji podróży, w której płacisz tylko za te usługi, z których faktycznie korzystasz. Nowa klasa ekonomiczna LOT to aż trzy warianty podróży: Saver, Standard i Flex. Jeśli wybierasz się w podróż, w której bagaż podręczny w zupełności Ci wystarczy, Saver jest ofertą dla Ciebie. W wariancie Saver podróżujesz z bagażem podręcznym do 8 kg. Możesz cieszyć się poczęstunkiem na pokładzie i gromadzić mile w programie Miles and More. Pamiętaj jednak, że biletu w wariancie Saver nie możesz zwrócić. Nie możesz też zmienić terminu podróży. Potrzebujesz zabrać w podróż większy bagaż? W LOT to standard. W wariancie standard podróżujesz z bagażem podręcznym do 8 kg i dużym bagażem rejestrowanym do 23 kg. Możesz wybrać miejsce w samolocie i cieszyć się poczęstunkiem na pokładzie. Gromadzisz też mile w programie Miles and More. Biletu kupionego w wariancie standard nie możesz zwrócić, ale za opłatą możesz zmienić termin podróży. A jeśli Twoje plany często ulegają zmianom i nie chcesz na tym tracić, to wariant Flex jest opcją dla Ciebie. W wariancie Flex otrzymujesz wszystkie korzyści i usługi, które oferuje wariant Standard, a do tego możesz zmieniać terminy swoich podróży. W razie potrzeby możesz też za opłatą zwrócić bilet. Aby jeszcze lepiej dopasować podróż do swoich potrzeb, skorzystaj z naszej oferty usług dodatkowych. Sprawdź na lot.com lub skontaktuj się z naszym konsultantem w LOT Contact Center.